Cześć! W tym nagraniu chciałbym powiedzieć, kim jest S E O copywriter, czym się zajmuje i jak łatwo zacząć samemu pisać teksty zoptymalizowane pod wyszukiwarkę Google. Okej, na wstępie chciałbym zauważyć, że często mm, spotyka się z zamiennym stosowaniem terminów copywriting i S E O copywriting. Nie jest to do końca poprawne nazewnictwo, bowiem S E O copywriting to tylko jedno oblicze copywritingu. W stosunku do całej dyscypliny związanej z copywritingiem jest to stosunkowo nowe oblicze. Copywriting w szerokim rozumieniu jest określeniem obejmującym szeroki zakres działań. Odnosi się do wielu form tworzenia treści, od przygotowywania koncepcji kreatywnych dla kampanii reklamowych, przez pisanie reklam, mailingów, aż po tworzenie treści, które są zoptymalizowane pod wyszukiwarkę Google, czyli właśnie mówimy o S E O copywritingu. Czym więc dokładnie jest S E O copywriting? W skrócie mówiąc, tworzenie takich tekstów, które wysoko pojawiają się w wynikach wyszukiwania Google. Ale chcąc tak pełniej wytłumaczyć, to no jest to zawód lub nie wiem, czy można mówić o zawodzie, może tylko zajęcie, które powstało w odpowiedzi na stale zmieniające się i udoskonalane algorytmy Google, które obecnie wymagają od twórców tworzenia wysokojakościowych treści, takich, które w ocenie robotów Google będą wartościowe i interesujące dla użytkownika. Ważnym elementem S E O copywritingu jest no, po prostu pisanie z myślą o użytkowniku, realizacja tak zwanej koncepcji user first. Yy, ale tak jak powiedziałem, no musimy jednak, yy, mając na uwadze, że piszemy dla użytkownika, cały czas pamiętać o frazach kluczowych. Yy, dzięki temu teksty będą mogły wysoko pojawiać się na liście wyników wyszukiwania Google. To, co ważne, warto zaznaczyć, dzisiaj algorytmy Google są na tyle rozwinięte, że możemy pisać praktycznie mm, tak, jakbyśmy z kolegą rozmawiali, używać synonimów, a Google bardzo często i tak jest w stanie na podstawie kontekstu używania określonych fraz y, zdiagnozować, czego dotyczy dany tekst. Yy, tak, właśnie to są te słowa kluczowe i jeszcze musimy pamiętać, że słowa kluczowe to nie wszystko. Jest cały szereg zasad, które trzeba respektować, których trzeba przestrzegać, aby, aby teksty no, spełniały te oczekiwania wyszukiwarki Google i były zoptymalizowane odpowiednio.
Ale wiadomo, no S E O copywriting to nie jest pisanie, nie jest to sztuka dla sztuki, nie, firmy nie robią tego charytatywnie. Chodzi o to, żeby te działania copywriterskie spełniały jakieś określone cele. To co ważne, mm, odpowiednio wdrożona strategia S E O copywriterska pozwoli na pewno ograniczyć wydatki na płatne formy promocji. Użytkownicy w sposób organiczny będą trafiać na naszą stronę. I teraz muszę jeszcze dodać, że S E O copywriting to jest tylko jednym, znaczy trochę ujmuje wartości jakby w tym miejscu S E O copywritingowi, ale jest to jeden z obszarów szerszej dziedziny określanej jako S E O. I musimy wiedzieć, że zdarzają się sytuacje, że doskonale, podręcznikowo wręcz zoptymalizujemy teksty na stronę, które no i tak nigdy nie będą miały szansy znaleźć się w pierwszej dziesiątce wyników wyszukiwania Google. To dlatego, bo uwaga, Google używa aż dwustu czynników rankingowych do pozycji ustalania stron w wynikach wyszukiwania. Tak więc może się okazać, że strona, na której zamieściliśmy świetny tekst pod S E O, w innych obszarach zostanie oceniona przez Google jako strona niskiej jakości. To sprawi, że ta strona najpewniej nigdy nie będzie wysoko w wynikach wyszukiwania. I okej, teraz wiele osób może zadawać sobie pytanie, jak zacząć w tej branży? No, podejrzewam jak ze wszystkim, nie ma jednej jasno określonej ścieżki, choć uważam, że bez względu na to, jaką drogę byśmy chcieli wybrać, to warto, abyśmy pierwszy krok wykonali samodzielnie. Przygotowali taki, nazwijmy, skillset początkującego copywritera i zastanowili się nad kilkoma rzeczami. Na takiej liście początkowej powinny znaleźć się następujące elementy, nie wiem, powiedzmy zapoznanie się z niezbędnym teoretycznym minimum S E O. S E O i może ewentualnie takie podstawowe mm, elementy H T M L-a, które no, są ważne z punktu widzenia S E O. Yy, co jeszcze? No, trzeba by się zastanowić nad wyborem tematycznym dziedzin, o których chcemy pisać. Powinniśmy znać się choćby minimalnie na temacie, o którym będziemy pisać.
No jestem pewien, że sam tego doświadczyłem. Nie należy się brać za tematy, o których no, nie mamy wiedzy, choćby teoretycznej. No, to się kończy i źle dla copywritera, i dla, źle dla zleceniodawcy. I teraz myślę jeszcze taka fundamentalna sprawa, bo jednak no, S E O copywriting, no oczywiście cały copywriting bazuje na nie zawsze, ale w dużym stopniu na pisaniu, na tworzeniu tekstów. No i powinniśmy zadać sobie pytanie, czy na pewno lubimy pisać. Być może S E O copywriting nie wymaga jakiegoś kunsztu literackiego, jednak no, w internecie zdarza się, że źle się czyta teksty, a to już leży po stronie kompetencji osoby piszącej. No i jeszcze chciałbym dodać, że powinniśmy poznać pewne, mimo że to jest w dużym stopniu pisanie, celem copywritingu jest to, żeby teksty się wysoko w wyszukiwarce Google znalazły, ale powinniśmy poznać pewne zasady marketingowe, budowania treści, nie wiem, zasada odwróconej piramidy, może model AIDA, nie wiem, zastanawiam się, które elementy marketingu można wdrożyć w tekstach copywriterskich. No ogólnie zgłębić wiedzę w jaką, na temat sposobu przyswajania treści przez użytkowników internetu, tak żeby te teksty oprócz tego, że są wysoko w Google, realizowały też dodatkowe cele, no a właściwie główne, no po to piszemy teksty pod S E O, żeby firma coś z nich finalnie, poza tym, że użytkownik wejdzie na stronę, finalnie coś dla siebie miała, czy żeby konwersją stał się zakup produktu, czy zapis na listę mailingową. To wszystko musi być podporządkowane celom biznesowym. I dobrze, i teraz pojawia się pytanie, jak zacząć, tak jak mówiłem, no nie ma jednej drogi, najlepiej dużo czytać blogów o S E O, blogów marketingowych, yy, można zrobić, nie wiem, przerobić jakieś kursy dotyczące S E O samego, jak również pisania do internetu, a pierwsze, pierwsze teksty, nazwijmy to zawodowo, yy, powinniśmy zleceń szukać, nie wiem, jako freelancerzy na Facebooku, na specjalnych stronach dla freelancerów. Możemy spróbować iść na jakiś staż do firmy lub praktyki, lub też, co jest według mnie bardzo sensownym wyjściem, zacząć pisać swojego bloga, który, na który po prostu będziemy starali się wysoko wypozycjonować. No i właściwie na wstępie myślę, że nie ma sensu <laughs> przedłużać. To by było na tyle o S E O copywritingu i o zawodzie S E O copywritera. Dzięki.